Dzień dobry, witam wszystkie dziergające panie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak się robi o taką czapeczkę. To jest bardzo prosta czapeczka, zrobiona na okrągło, na grubych drutach. Najprostsza czapeczka możliwa. Zapraszam do obejrzenia. Pracę na okrągło możemy wykonywać kompletem 5 drutów. Są osoby, które są ekspertami w tej dziedzinie i śmigają, aż miło popatrzeć. Ja w tej technice nie odnajduję się, a mnogość przedmiotów, którą naraz muszę trzymać między palcami, skutecznie mnie do tej metody zniechęca. Te tutaj mam tylko do pokazywania. Pracę na okrągło można też wykonać na drutach z żyłką. I to już jest mi bliższe. Uważam, że bardziej poręczne, wygodne, a ponieważ jestem leniem, to lubię techniki miłe, łatwe i przyjemne w wykonaniu. Także tak też będziemy wykonywać naszą czapeczkę. Do wykonania czapki potrzebne będą dwie pary drutów, jedne cieńsze, drugie grubsze, nitka pomocnicza oraz włóczka zasadnicza, z której będziemy wykonywać naszą czapkę. Nitką pomocniczą nabieramy na druty ilość oczek, która wyszła nam z wyliczenia. Do wyliczenia potrzebny nam będzie obwód głowy. Mój to około 55 cm. A włóczka, z której zamierzam zrobić tą czapkę, daje próbkę 10 cm, to jest 14 oczek. Nitką pomocniczą wykonujemy nasze pierwsze oczko. Krzyżujemy i wykonujemy pierwszą pętelkę, którą nakładamy na drut. I takie szybkie oczka wykonujemy, które potem zostaną wyprute. Takie najszybsze oczka, w miarę luźno, żeby potem było łatwo je wypruć. I nakładamy 77 oczek. W ten sposób wygląda moje 77 oczek nabrane na druty nitką pomocniczą.
W celu wykonania naszej czapki bierzemy te cieńsze druty, którymi będziemy wykonywać nasz ściągacz. Wykonujemy pierwsze oczka nitką zasadniczą. Robimy oczko prawe brzegowe, następnie lewe, prawe, lewe, prawe oczka. Wkłuwamy drut od siebie do tyłu i zahaczamy nitkę, po czym przeciągamy wszystko do przodu. Przekładamy całość w prawej ręce, tutaj przed drutem. Wkłuwamy do siebie, zahaczamy nitkę, zdejmujemy i w ten sposób jest wykonane oczko lewe. Tak wygląda mój pierwszy rządek nitką zasadniczą. I teraz jest bardzo ważny element naszej konstrukcji. Trzeba po prostu, żeby było praca na okrągło, trzeba zamknąć w okrąg całą naszą robótkę. W tym celu trzeba dopilnować przede wszystkim, żeby wszystkie nasze oczka znajdowały się w jednej pozycji, bo inaczej będą poprzekręcane i czapka nam po prostu nie wyjdzie. Czyli pilnujemy, żeby nitka kontrastowa, ta pomocnicza, znalazła się z jednej strony, żeby wszystkie oczka ładnie leżały dookoła na drucie. I w tym momencie zamykamy naszą robótkę na okrągło i wykonujemy oczko łączące. Przeciągamy naszą nitkę i w ten sposób tutaj połączyłyśmy naszą robótkę do pracy na okrągło. Teraz będziemy wykonywać pierwszy rządek ściegu tak zwanego tubularu, żeby nasza robótka miała elegancki wygląd. W tym celu przerabiamy tylko oczka, które prezentują się jako oczka prawe. Przerabiamy tylko oczko prawe, natomiast oczka lewe Przekładamy bez przerabiania, przeciągając nitkę z przodu od nas za oczkiem lewym. Oczko prawe, a za oczkiem lewym przekładamy nitkę. Oczko prawe, a za oczkiem lewym przekładamy nitkę. Oczko prawe, za oczkiem lewym przekładamy nitkę. Ja w tej chwili objadę całość dookoła i spotykamy się w następnym ujęciu. W tej chwili wykonuję ostatnie oczko, oczko lewe, przez które przeciągam, za którym przeciągam nitkę z tyłu, tutaj za tym oczkiem. I było to ostatnie oczko z naszego pierwszego rzędu tubulara. Tak? Czyli tutaj wykonałam tubular. Technikę tubulara tłumaczę w innym filmie, do którego Wam wstawię link w opisie filmu. Tak wygląda nasz już właściwie drugi rządek. I w tej chwili znowu pilnując, żeby nitka kontrastowa znajdowała się cała tutaj po jednej stronie robótki, tak, żeby nam się nie poplątało, tak, wszystkie, o, to jest właśnie takie ułatwienie, żeby nam się nie poplątała robótka, bo potem czapka nam nie wyjdzie. I w tej chwili wykonujemy kolejny rządek. Tym razem przerabiamy oczka lewe, a prawe zdejmujemy z drutu bez przerabiania. Przerabiamy oczko lewe, a za oczkiem prawym przeciągamy nitkę i ściągamy to oczko bez przerabiania. Oczko lewe przerabiamy, a prawe ściągamy bez przerabiania. Oczko lewe przerabiamy, a prawe ściągamy bez przerabiania. Oczko lewe przerabiamy, a oczko prawe ściągamy bez przerabiania, z tyłu ciągnąc za oczkiem nitkę. W ten sposób wygląda moja wykonana robótka. Dwa rzędy tubularu plus rząd taki pierwszy i nitka porządkowa, ta taka pomocnicza. I w tej chwili rozpoczynamy już przerabianie ściągacza zasadniczego.
I robimy teraz tak. To jest oczko lewe, przerabiamy je na lewo. Oczko prawe przerabiamy na prawo. Oczko lewe. Już widać, że nam się tutaj układa taki ładny ściągacz. Oczko prawe, już bez żadnego kombinowania, przerabiamy oczka prawe i lewe naprzemiennie. I tak przez cały rządek naokoło. W ten sposób wyglądają już moje kolejne rzędy. Pierwszy rząd zrobiłam już ściągaczem. Już widać, że się oczka układają lewe, prawe, lewe, prawe. I tak wygląda całość. Cały czas uczulam na to, żeby pilnować, żeby nasza robótka z jednej strony miała tutaj tą od środkowej strony, żeby miała tą nitką pomocniczą to rozpoczęcie, żeby nam się nie przewinęła robótka, bo potem się czapki nie uda wykonać. Przerabiamy oczka lewe i oczka prawe na taką wysokość, na jaką mamy ochotę, na jaką nam pasuje, na jaką wyszło nam z wyliczenia. Tak wygląda moja robótka na etapie zakończonego ściągacza, czyli tu już wszystko zostało zrobione. Mamy 15 rzędów ściągacza i teraz będę przekładać wszystko na te grubsze druty dla zrobienia zasadniczej części czapki. W tym celu biorę grubsze druty. Tutaj skończę jeszcze do ostatniego oczka tego rzędu. Właściwie nie rzędu, tylko okrążenia. O. Teraz tak, tu już jest, o, to jest pierwszy rządek. I w tej chwili będę całość czapki, tą, która się opiera na głowie, będę robić samymi prawymi oczkami. Czyli w tej chwili biorę drut grubszy i rozpoczynam pracę grubszym drutem, przerabiając wszystkie oczka, tak jak mi schodzą z tego drutu, będę je wszystkie przerabiać na prawo, czyli prawymi oczkami.
I w ten sposób zakończyłam ostatnie oczko cieńszymi drutami, które odkładam na bok. I w tej chwili będę przerabiać już tylko samymi prawymi oczkami przez całą wysokość czapki. Po jakimś czasie moja czapka nabrała już kształtów. Tak wygląda. I teraz powoli będzie trzeba się zabrać za ostatni etap prac, czyli wykonanie tego zaokrąglonego końca czapki. Pamiętacie moich 77 oczek? No właśnie. I ich się nie da podzielić na żadną przyzwoitą liczbę poza siódemką. Czyli co 11 oczek będziemy zmniejszać o jedno oczko. Żeby się zgadzała ilość rzędów i oczek w każdym okrążeniu, należy dopilnować, żeby dojechać do pierwszego oczka z każdego okrążenia. Czyli tu jeszcze to jedno oczko trzeba przerobić. Tak? I potem rozpoczynamy nasze zmniejszanie ilości oczek. Przerabiamy jedno oczko, po czym przekładamy je z powrotem na jeden drut, na lewy drut. Przeciągamy kolejne oczko przez to oczko i tak zamknięte oczko przekładamy na drut prawy. W ten sposób mamy jedno oczko mniej. I teraz przerabiamy 11 oczek. Następne pierwsze oczko znowu przekładamy, przerabiamy, przekładamy je z powrotem na lewy drut. Kolejne oczko przeciągamy przez to oczko i tak z przerobioną konstrukcję przekładamy z powrotem na drut prawy. Aby uzyskać ładne zaokrąglenie czapki, to pierwsze zamknięte oczka, pierwsze rzędy tych zamkniętych oczek robimy co drugi rząd, robimy zamknięcie. Tu zamknęliśmy. Teraz zrobimy jedno okrążenie bez zamykania. Tu jest początek naszej robótki.
I przerabiamy w tej chwili całe okrążenie bez zamykania. Ten początek robótki, jeżeli nie chce Wam się oglądać aż pod koniec tutaj, skąd zaczęłyśmy, to możecie sobie odznaczyć takim ozdobnym markerem. Ja w tej chwili przerobię całość dookoła naszej czapki i spotykamy się przy kolejnym zamykaniu. O właśnie, dla uniknięcia błędów odznaczyłam sobie początek robótki takim małym spinaczem, takim markerem. I teraz będę, ponieważ już przerobiłam mój kolejny rządek, widzicie, tutaj są nad zamkniętym oczkiem są już dwa rządki, także w ten sposób mogę przejść do kolejnego rzędu i w tym kolejnym rzędzie znowu zamykać oczka. Czyli wygląda to w ten sposób. To już jest przerobione oczko. Przewieszam je z powrotem na lewy drut. Kolejne oczko przekładam i całość zdejmuję do tyłu. Później zobaczycie, że to się będzie wszystko tak bardzo ładnie układało w taką jakby linię zamykanych oczek. Jedziemy dalej. I w tej chwili tych oczek pomiędzy jest już mniej, ze względu na to, że tutaj były już w tej chwili dwa oczka zamknięte i zaraz policzę, ile tych oczek będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, ale właściwie to już nie jest 11, tylko 10, ze względu na to, że policzyłam tylko te, to już jest oczko, które zamykamy, czyli o, będzie mniejsze. To jest to, które tutaj przerabiamy zamykaniem, a pomiędzy jest 2, 4, 6, 8, 10 oczek pomiędzy tymi zamykanymi. Już widać, że to się tak ładnie układa i będzie tak ładnie cała czapka miała taki wzór na sobie takich zamykanych oczek. Kolejny rządek przerobiłam i znowu przerabiamy całe jedno okrążenie bez zamykania oczek. Widzicie, tu chciałam Wam pokazać, jak już ładnie nam się profiluje takie zagięcie. Czapka nam się zaczyna profilować na takie ładne, okrągłe zakończenie.
I teraz kolejny rządek przerabiamy z zakańczaniem, z zamykaniem tych oczek. I kolejne okrążenie zrobione, a następne robimy bez odejmowania oczek, bez zamykania tych oczek tutaj. Widzicie, że już zaczyna być widać te takie jakby zaszewki, które są właśnie naszym zamykaniem oczek. I teraz tak, oczka zamykałyśmy co dwa rzędy, czyli w jednym rzędzie były, w jednym okrążeniu było zamykane, odejmowane oczko, w jednym nie, w jednym tak, w jednym nie, w jednym tak i w jednym nie. Teraz od tego momentu zaczynamy odejmować oczka w każdym kolejnym okrążeniu, czyli co okrążenie zamykamy jedno oczko i zobaczycie, że zmieni nam się kąt, pod którym to będzie takie zamykane oczka, tak? Będzie, tutaj był taki kąt troszeczkę w ten sposób, a teraz będzie kąt coraz bardziej taki pochyły, żeby ta część czapki już tam zaczynała nam się zamykać tak na płasko. Prawda, że widać już ładny efekt? I teraz zwróćcie uwagę, że od tego momentu tutaj, od tego, te oczka były odejmowane co każde okrążenie. Tu miałyśmy co drugie okrążenie, a tu w każdym okrążeniu odejmowałyśmy oczko. Teraz pojawił się kolejne wyzwanie, powiedzmy, nie problem, wyzwanie. Ponieważ tu się zaczyna robić bardzo ciasno i te oczka nie dosięgają do czubków drutów, to w tej chwili muszę to rozdzielić. I zaraz Wam pokażę, jak będę rozdzielać tę robótkę, żeby zakończyć takim ładnym, malusieńkim, tam kilkoma oczkami. W tym celu dobrałam sobie jeszcze dwa kolejne krótkie druty na żyłce. To jest żyłka tam, to są druty długości 40 cm. I teraz tak, będę rozdzielać tę robótkę na dwie połowy, a trzecim drutem będę wykonywać pracę. Będzie to wyglądało w następujący sposób.
Liczę, ile oczek ma całość. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 4, 6, 8, 10. Jest 30 oczek, czyli połowa będzie 15. 15 oczek przerabiam. Tu muszę pamiętać, żeby odejmować, tak? Czyli tu będę musiała odejmować, ale liczę je jako 15 oczek. Czyli jest w tej chwili 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I patrzę, czy się zgadza. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Wszystko jest ok. I w tej chwili mamy robótkę przełożoną na dwa druty, a trzecim będę wykonywać wszystkie moje kolejne okrążenia. To jest taka alternatywa właśnie dla tych 5 drutów, ponieważ ja do 5 drutów absolutnie się nie mogę przekonać, nie umiem na nich pracować i nie lubię. Uważam, że są niewygodne. Kto umie na 5 drutach, może skończyć robótkę na 5 drutach. Kontynuuję tutaj. I w tej chwili widzicie, mamy trzy pary drutów. Jedną robię, a dwie są w robótce tutaj wplecione. I kontynuujemy cały czas z odejmowaniem oczek. Już nie muszę nic liczyć, bo to się wszystko cały czas będzie ładnie mi odejmowało.
Widzicie? Teraz tak. Ten drut, którym pracowałam, jest wpleciony w robótkę, a uwolniłam sobie ten pierwszy, na którym całość robótki robiłam. I kontynuujemy cały czas. Teraz będę pracować tym drutem i uwolnię kolejny, ten tutaj. Cały czas pamiętamy o odejmowaniu oczek. W tym momencie mam moje ostatnie oczka na drutach i będę je wszystkie w tej chwili już zamykać. Zamknę je szydełkiem. Przełożyłam wszystkie oczka na szydełko i w tej chwili je przewlekam wszystkie za jednym razem, dzięki czemu czapka będzie bardzo dokładnie zamknięta. Przerabiam jeszcze jedno oczko, żeby zamknąć to dokładnie i przewlekam całość. Obcinam nitkę. Zwróćcie uwagę, jak ładnie nam się to wyprofilowało. O, tak wygląda góra naszej czapki. Widzicie, jak to wszystko jest tak ładnie pozakańczane. Te wszystkie takie półksiężyce tak bardzo ładnie nam wyszły. Teraz do zakończenia już całkowitego czapki pozostało nam tylko przewlec tą nitkę z góry na spód. O. I tu ją porządnie potem należy zakończyć. I ostatni etap. Widzicie, jak ładnie już wygląda, się prezentuje nasza czapka. Ostatni etap to wyprucie nitki pomocniczej. I teraz Wam pokażę, dlaczego robiłyśmy w ten sposób z nitką pomocniczą i dlaczego pierwszymi dwoma rzędami były rzędy tubulara. Zaraz zobaczycie, jak to będzie się ładnie prezentowało. Nitkę pomocniczą ja wolę zawsze wypruć. Można ją powycinać i wyrzucić potem, takie małe skrawki, ale ja sobie schowam tą nitkę pomocniczą, bo może jeszcze się przyda do zrobienia kolejnej czapki. Zawsze można jeszcze raz zużyć, a jak nie, to Potem się może przydać do zacerowania czegoś. Zawsze takie małe niteczki do zrobienia czegoś artystycznego. Także nitkę będziemy powoli, powoli będę ją wypruwać. I zaraz jak częściowo już wypruję, to pokażę Wam, jaki efekt udało mi się uzyskać właśnie dzięki temu tubularowi. Technikę robienia tubularem też zrobiłam, omówiłam na innym filmie, do którego link będzie tutaj w opisie tego filmu. O, widzicie? Zwróćcie uwagę, jaki ładny nam się zrobił tutaj ściągaczyk. Czekajcie, w tą stronę go pokażę. O, wygląda bardzo ładnie, bardzo efektownie i bardzo profesjonalnie. Także co, czapeczkę mamy już gotową. Mam nadzieję, że pomogłam i do następnego.